W ostatnich dniach zakończyła się przebudowa ulicy Bestwińskiej. Prace trwały od kwietnia dwa tysiące dziewiątego roku. Roboty objęły odcinek od ulicy Komorowickiej do granicy miasta. Bestwińska stanowi połączenie dróg krajowych D K jeden i D K pięćdziesiąt dwa. Ulica ta jest najkrótszym połączeniem Bielska Białej z Brzeszczami i Oświęcimiem. Inwestycja pochłonęła dwadzieścia pięć milionów złotych, osiemdziesiąt pięć procent kosztów kwalifikowanych zostało pokrytych z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego.
Zakres robót przy tej inwestycji był bardzo szeroki. Wszystkie skrzyżowania zostały przebudowane od skrzyżowania Bestwińskiej z Komorowicką aż do granic miasta. Poza tym między innymi powstało rondo na, ulicy, na skrzyżowaniu ulicy Bestwińskiej, Komorowickiej i Barkowskiej. Powstało dziesięć zatok autobusowych, powstała, powstały no, powstało nowe oświetlenie tej ulicy, powstało około dziesięć kilometrów chodników. Także zakres dosyć duży, oczywiście przebudowa wszystkich mediów podziemnych w, w ciągu tej drogi.
Zakończyła się również przebudowa ulicy Kolistej na odcinku od skrzyżowania z ulicą Gościnną do ulicy Karbowej. Zasadniczym celem inwestycji było przedłużenie Kolistej do niedawno wybudowanej ulicy Karbowej. Na całej długości drogi wykonano chodniki oraz ścieżkę rowerową, wykonano dwa skrzyżowania z ulicą Owsianą i Falistą. Wybudowano również oświetlenie uliczne. Koszt inwestycji zamknął się kwotą pięciu milionów dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych.
Ulica Kolista prowadzi na, do terenów rekreacyjnych naszego miasta, czyli w okolice Dębowca Szyndzielni. Ogółem w tych dniach oddaliśmy dwie ważne inwestycje, których razem koszt wyniósł ponad trzydzieści milionów.